Czyli w poprzednim odcinku dorabialiśmy już sobie, znaczy spawaliśmy sobie te dwa elemenciki i teraz musielibyśmy jechać dalej, no ale wiadomo, trzeba było najpierw dorobić, poszerzyć już e, e, klapę. No i jak widzieliście, dorobiliśmy już e, wzdłuż lamp i tak dalej, mamy poszerzoną klapę. E, <clears throat> tutaj mamy specjalny taki jak gdyby e, dołek, ponieważ tu będzie mm, Tu będzie cyna, no ale jak będziemy wykonywać cały spoiler, to potem przeciągniemy cynę do samego końca, no i później będziemy cynować. Na razie to zostawiamy. <clears throat> Ok, i teraz widzieliście na początku zrobiłem sobie taką tutaj ryskę całą na tej klapie, ponieważ to jest taki wzornik, pomaga potem, by uzyskać tą linię, tak jak ona szła oryginalnie. Zrobiłem sobie trzy centymetry dalej za pomocą wymiarki tą ryskę, no i teraz odległość sobie zaznaczyłem kilka punktów, narysowałem, no i potem łatwo to było uzyskać znów, ten, tą, znów tą samą linię, co była wcześniej. Zawsze sobie no, trzeba pamiętać o takim, takiej, o takim właśnie wzorniczku, bo to się przydaje. Jak widzieliście, też nie było to spawane tigiem, tylko to było spawane migomagiem, ponieważ ta klapa jest zaklejana na mastyce. Tigiem nie pospawacie, ponieważ będzie Wam wypluwało wszystko. Ta, ta mastyka będzie pęchniała tam w środku przez temperaturę i wypluwała Wam spawy. Dlatego trzeba migiem, szybciej się to pospawa i dużo łatwiej. No tigiem praktycznie nie do pospawania. A mm, widzieliście, że też czasem migomag mi przepalił, no i wyskoczyła mastyka, wypluła spaw, no i potem frezowałem, spawałem, frezowałem, spawałem, już ta taka zabawa jest z tym, żeby, yy, <clears throat> żeby znów ponownie to tam zaspawać. Czyli taka, no, stare samochody fajnie się robi, ponieważ jest wszystko zaklepywane na surowych blachach i można spawać na krawędziach, naspawywać krawędzie, spawać czy tam e, cokolwiek robić bez problemu, ponieważ nie ma mastyk, a tutaj już mastyki, no i <clears throat> tik odpada, ale dobra, mniejsza o to. <clears throat> Pocenu-, gdy zrobimy spoiler, pocynujemy, a teraz lecimy cały tam, tutaj widzicie ten zawiasek jest. I teraz tu te, całe te wewnętrzne, tą blachę musimy też przerobić, ponieważ e, musimy schować, znaczy wejść nad ten zawias, czyli to będzie coś takiego, pójdzie sobie do góry i tak, coś takiego zrobimy. W następnym filmie to wyjaśnię. No i potem po kolei polecimy wzdłuż lampy, ciach, ciach, ciach i jak na początku mówiłem, tutaj skończymy. I tu jeszcze dorobimy kawałek blaszki i wtedy będziemy sobie mogli ten błotnik nakładać, ściągać, ponieważ wszędzie będziemy mogli sobie go zaczepić. I ja to wszystko potem w następnych odcinkach wyjaśnię. Będzie to dla Was jasne, o co mi dokładnie teraz chodzi. <clears throat> To, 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 no, no nie ma, nie ma co więcej tutaj dyskutować. Mm, tu wiadomo, potem jest zabawa, żeby to wszystko tutaj wzdłuż lampki wyprowadzić, takie otwieranie, szlifowanie, zamykanie, znów otwieranie, szlifowanie, zamykanie, taka zabawa z tym jest, no ale no trzeba to, to zrobić, pobawić się troszkę, no i dopasować to, mm, tą linię tutaj wzdłuż lampy. <clears throat> Mamy już teraz ładnie poszerzony i lecimy dalej, nie ma co pierdolić, panowie. <clears throat> Lecimy dalej z tym. Czyli robię sobie teraz cały wewnętrzny, wewnętrzny szkielecik i znaczy takie wewnętrzne poszycie błotnika, no i od strony klapy, no i potem przeciągniemy tutaj, mm, nadłożymy trochę więcej blachy. Zaraz zobaczycie w następnym odcineczku. Pozdrawiam. Lecimy z tym.